Dzień dobry. Cieszę się, że jesteście. Jestem Paskud i chcę Wam dziś opowiedzieć o projekcie Fantastyczne Wiadomości. Jego cel jest bardzo prosty. Raz w tygodniu, w niedzielę, dostarczę Wam najświeższe informacje ze świata fantasy i science fiction. Zapraszam Was więc do wysłuchania, o co w tym projekcie właściwie chodzi, po co powstaje i kto miałby to w sumie oglądać. Czym są fantastyczne wiadomości? Krótkimi filmikami utrzymanymi w konwencji serwisu informacyjnego. W założeniu mają być zrobione w taki sposób, żeby można je konsumować głównie jako audio. Dla kogo są nagrywane? Dla wszystkich, którzy chcą być na bieżąco z tym, co się dzieje w świecie fantasy i science fiction. Czasami również w szerzej pojętej popkulturze, w zależności od oceny prowadzącego. Jak są przygotowywane? Przeglądam portale z informacjami po to, żebyście wy nie musieli. Zamieszczone informacje poddaję selekcji i te, które uznam za ważne bądź ciekawe, trafią do fantastycznych wiadomości. Proces selekcji nie jest w żaden sposób sformalizowany. Dobierane będą wedle mojego uznania. Nie ukrywam natomiast, że preferowane będą informacje o wydarzeniach krajowych. Oczywiście źródła informacji zostaną podane w opisie filmu, żeby każdy mógł się z nimi zapoznać we własnym zakresie, łącznie z komentarzami i ewentualnymi aktualizacjami. Jaki będzie ich format? Banalnie prosty. Krótkie filmiki, pięć do piętnastu minut, chyba że wydarzy się coś naprawdę godnego uwagi. Linki do źródeł w opisie filmiku, żebyście nie musieli wierzyć mi na słowo. Zachowanie neutralności światopoglądowej. Komentarze etyczne i moralne zostawiam sobie na bloga paskud czyta kropka wordpress kropka com i do dłuższych filmików, które sporadycznie będą pojawiać się na kanale. To wszystko. Założeniem są szybkie wiadomości dla zabieganych. Myślę, że przedstawiona formuła w zupełności do tego wystarczy. Czy to ma sens? Tak. Jestem przekonany, że w polskim internecie istnieje nisza, którą kanał taki jak ten zagospodaruje. Jestem też w pełni świadom, że początki nie będą łatwe. Uważam jednak, że im więcej filmików na kanale się pojawi, tym większa szansa, że trafiający na niego użytkownicy zostaną na dłużej. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia za tydzień. Paskud.